Dobrze, będziemy bić Tibia Marinera. On jest nieumarły z kolei, nie? A nie umarli tutaj. Plus 30% w nieumarłych. Weźmy zamiast tego sobie to, bo chyba będziemy go bić melee i tak. Bo na broń melee mogę sobie założyć damage święty, który na nieumarłych jest OP jak chuj. Kogo zabiłeś za trzecim razem? Marinera? Ja Marinera, jak grałem jeszcze zanim włączyłem streama, to zabiłem za pierwszym. Na Nightmare'ze. <laughs> Więc nie masz czym się chwalić. Sorry, mordo. Nie żebym jakoś umniejszał twoim osiągnięciom, ale no. A, mam zły soczek, ale kij z tym, nie chce mi się już zmieniać. Nie chce mi się zmieniać. Ale za to wypada hajs wydać. Bo w razie czego, nie wiem, coś się wydarzy, jednak umrę, to wolę mieć ten hajs. Będzie full, maksymalna ilość HP, jaką mogę mieć. I wtedy możemy zrezygnować też z plus 12 Vita na ekwipunku. I plus 1 w manę. Czy ja mam gdzieś Vita tutaj? Nie mam, więc idealnie w takim razie. Muszę ten Opaline Bubble Tear ściągnąć, bo on teraz nic nie daje. Czekaj, czy ja tego gościa już zabiłem? Chyba zabiłem go, co? Tego jednego. Na to by wychodziło. Nie pamiętam. Całkowicie zapomniałem, że go zabiliśmy. Dobra, ale w takim razie potrzebujemy jeszcze dwóch. I dwóch jest na wierzchu, jeden jest gdzieś tutaj, a drugi jest gdzieś tutaj. Więc pójdziemy po kolei, tak jak jest poziom trudności, tak jakby. On jest tu gdzieś? Chyba. Pójdziemy stąd. Powinien spokojnie paść. Boże, znowu bufy. Powinien spokojnie paść, bo w Liurni one nie są mocne. Zobaczymy za to... Nie, jeszcze raz ściągnij, załóż. Zobaczymy za to, jak ten w Altus pójdzie. Bo on już może być trudniejszy. On też tam dużo trudniejsze szkielety przyzywa, że tak powiem. I to może mi przeszkodzić. Dobra, go. I plusem jeszcze tego buffa tutaj, o, Order's Blade, jest to, że jak nim sobie wzmocnimy broń, to szkielety padają od razu. Nie trzeba już ich dobijać ani razu. Tak jakbyśmy go zabili, chyba Golden Epitaph jest taki miecz w grze, który też one-shotuje takie jakby szkielety. Czy nie trzeba ich dobijać? Czy ja tędy tam dojdę? Dojdę. Chyba od dołu byłoby szybciej jednak jakbym poszedł, no ale trudno. Już teraz to jest mały uj. Kraba trzeba ominąć. Zabić bosia 100 karunków, easy. Jak na razie wszystkie bossy dawały około 100 tysięcy. Tak naprawdę ta Gilika, którą zabiłem teraz, tak? Która mi dała ten talizman, dała chyba 1 100 000 i krysztalnik dał 1 700 000, więc to były takie ewenementy, które były mocniejsze. W sensie jeśli chodzi o ich drop run konkretnie. Tak, chyba od dołu jakbym poszedł, to by było dużo szybciej. Bo to jest zaraz koło tego słojogrodu. Czy ja już to ominąłem po prostu, jak ziemniak. Nie, słojogród jest tu chyba, tak? Słojogród jest tutaj! I tutaj jest! O Jezu, dobra, ominąłem w chuj.
Nie mam pytań. <laughs> Xremchak ziemniak, tak. To było ziemniaczane. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, że nie powinienem mówić do czatu i próbować grać? To się zawsze źle kończy. Dobra. To jest zaraz obok, a ja poleciałem kurwa na drugi koniec świata. Na drugi koniec kontynentu. A co tu mamy? Głowa ważki. No i tu jest hop, Boże. Dobra, wciągaj tam moje szkielety nosem. Albo niech moje szkielety ciebie nosem wciągają, czy coś. Patera. O nie, one mają łuki? Nie mają. Au. I pyk, od razu znikają. Nie mam staminy. Ten talizman na staminę jest jednak przydatny. O nie, on jeszcze daje debuffa do staminy, naprawdę. Jeden mój atak z wyskoku. To jest prawie cała stamina, jak mam debuffa od niego. Jak tam sobie chłopy radzą? Tak średnio bym powiedział. Pomożemy. O kurwa, zapomniałem, że one debuffa dają. Czy mam coś? Mam. Ile ty ich summonujesz? Typie, Boże. Dobra, gdzie jest pan na łódce? Na hita był drzewiec graty. Tego chcę zabić. O ile ci co biją mele, to są jakaś niewielka przeszkoda. O tyle ci nekromanci są wkurwiające. O! A to ostatni teleport. Nie ma hopa. Ile pieniążków? 79 500. Tak średnio. Magma Wyrm Corax? Dostałem Magma Wyrma do summonowania? Serio? Czekaj. Gdzie on jest? Jako co on był? To. Czekaj, co? Co? Czemu byłem pisany Magma Wyrm Corax? Patrzcie, na obrazku jest szkielet.
Nazwa to jest Magma Wyrm, czyli magmowy tam kurwa jakiś jaszczurka. A item effect Summons Omen Killer. Co kurwa? Nie mogę, dobra, nic. Dobrze, to teraz idziemy gdzieś tutaj na górę. Nie pamiętam dokładnie, gdzie to się szło do niego. To jest za ruinami Lux, nie pamiętam. Zawsze tam błądzę, żeby tam dojść. I tak samo będzie pewnie tym razem. Na pewno się od razu zbufimy. To nie jest buff, Paweł. I zmienimy soczki. Zapomniałem tego zrobić chyba od trzech usiadnięć. Cyk. I zamiast tego siła, tak jest. Ale nie, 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 poczekaj, poczekaj. Najpierw tak. A tego prawdziwego Golden Vow jako buff dostaje się chyba w tym, nie? Jak to się nazywa? W wulkanicznym dworze dopiero. Dobra, gotowy. Może ten Magma Wyrm ma takie marzenie, żeby być zabójcą omenów i co? Obrażasz go, bo ma marzenia? Mam marzenia, jakie? Żeby mieć marzenia. Ojej. Oczywiście nikomu... O, idealnie, to jest tutaj od razu. Tak, i ten koleś ma gorsze summony i będzie miał pewnie też dużo więcej HP. Summonujemy sobie tego typa, zobaczymy, co on robi. To nie jest mój summon. O! Czyli to jest zabójca omenów rzeczywiście. Dobra, pod to nie chcemy wchodzić. Gdzie poszedł mój Tibijczyk? Kurwysyn. Czy to jest... O nie. Oni są najgorsi, bo nabijają ten czarny debuff. Jak on się nabije na maksa, to on one-shotuje dosłownie. Niezależnie od tego, ile masz HP, a nie ten. To jest jak klątwa w Dark Souls 1. Podpalił wodę. Zdolny jest. Ale ma mało HP, muszę go jakoś zbufić. A czy ja go mogę leczyć? O. Nie, nie dostaję heali. Ej, on ma damage. Nie jest tak dobry jak szkielety, jeśli chodzi o jego przeżywalność, ale damage chłop ma. 20 run władcy. Tibia Summons. Okej. Czyli mamy 3. Tyle, ile chciałem, więc możemy iść do góranka. Dostaniemy buffa nowego. <laughs> Kolejna rzecz, którą trzeba się bufić. Jej. Halo? Panie o góranku. Bestialska witalność, bestialski rzut, Clawmark Seal i oko bestii. Dobra. To skoro zakładamy spele, to przy okazji ściągnę te, których nie używam całkowicie. Bo już mnie zaczynają wkurzać. I cyk, czyli Tego i tego. A z kolei zakładamy. Miałem coś potestować jeszcze, nie? Uuu, wiem, co chcę jeszcze. Uuu, Blessings Boon, co to jest? Nie wiem, co to jest, ale mam to. Tego chyba nie chcę. A zobaczymy w sumie. Ile to damage'u robi? Level up. Jest mało staminy. Nie wiem, czy pójście w staminy jest dobre. Bo tak naprawdę staminy mam wystarczająco, ale jak ją wykorzystam do zera, to i tak będę musiał czekać tyle samo na regenerację. Nic, niech tak na razie będzie. <laughs> Tak, będziemy się cały tydzień, cały ten, nie tydzień, tylko cały dzień bufować, całe 4 godziny. Nie jest to wykluczone. Dobra, z tym gościem nie mam szans raczej. Ale czemu by nie spróbować? Do odważnych świat należy. Dobra, jeszcze ten buff, nie wiem, co to robi nawet. A to chyba leczy, tak? Ten buff, ten buff, <laughs> soczek. Weźmiemy summona szkielety. Tak mi się wydaje, że to będzie lepszy wybór. Ponapierdalamy go dzidą. I let's go. Okej, tego się nie spodziewałem. Halo! Spele miało być, o fuck. Ej, ej, ej! To wygląda wykonalne. Chyba że ma jakiś jeden atak, który mnie one-shotuje. O którym nie wiem. Uff. To był zły roll strasznie, ale weszło. Bij chopów, bij chopów, a nie mnie. Prosiłem o coś, kurwa. O, staminy nie mam. Bij chopów, bij chopów, bij chopów, a nie mnie! Bij chopów, a nie mnie, dobrze. Fuck, chopy nie żyją. Powtarzam, chopy nie żyją. Fuck. Nie mam pojęcia, jak się go dożyję. Nie mam zielonego pojęcia. Zabił chłopa jednego niestety. Do zera. O, fita. Okej, jak ma minus 50% damage'u przyjmowanego, to nie jest już tak piękne.
Ych. To byłoby do zrobienia, gdybym nie był tak chujowe. Taki jest konsensus. Pamiętaj, że spele leczące skalują się z wiarą. Wiem, ale ja mam 100 wiary. <laughs> Mam 100 wiary. Mam 99 wiary, więc więcej się nie da. Gdzie ja różdżkę znalazłem? Zabijałem jakieś potwory i się znalazła. Chyba, nie? No, mam 4 takie. Kopacza, czyli w kopalniach. Te są 4 z kopalni na pewno, a to jest z tej baby, która jest na płaczącym półwyspie. Nie wiem, czy chce mi się go próbować. Pójdziemy dalej, bo i tak nie chciałem go bić dzisiaj. To jest całkowicie nie to, co ja chciałem dzisiaj robić. Więc tak, to mogę sobie wywalić z listy całkowicie. Kolejną rzeczą na liście jest katany i clawsy, czyli ja sobie zapisałem, że chciałbym ponapierdalać sobie pazurami. I myślę, że możemy w pazury później iść. Jak już się zmienię pod Dexa, czyli nie teraz jeszcze, jak zabijemy Rennale, a to może trochę potrwać. Kolejna rzecz. Mięsko i krewetki. Pójdziemy zrobić questa na krewetki. Krewetki dają buffa do... Że mniej damage'u się przyjmuje fizycznego. Yo. Skurwisyn. Miałem nadzieję, że mnie innym atakiem zaatakuje, że będzie mnie gonić na przykład. Oj, on go zajebał po prostu. Stop. Zostaw mojego konia. Gnoju. Ja pierdolę. Okej. Więc pójdziemy zrobić zapas krewetek u pana Wilurni. Jestem w Liurni bez zabicia Godrika i I love you normal mode, tak. <clears throat> Git. I chłop od... Gdzieś stąd pójdę, nie? Dojdę tam do gościa od krewetek. Muszę uchylić okno i muszę iść się odlać, ale wiem, że to miejsce jest niebezpieczne na awkowanie, bo tu się umiera. Tu sobie skoczę, o. Nie, tak, nie mam Discorda odpalonego. To się zgadza. A właśnie, czy ikonka zamieszki w końcu już kurwa działa? Czy dali ją pany Twitche, czy nie pozwalają dalej? Nie pozwalają. Ej, to 3 tygodnie jest. 3 tygodnie oni akceptują jedną emotkę animowaną. Wiem, że zwykłymi jest szybciej. Czy oni każdą klatkę po kolei muszą sprawdzić, czy kichuj? Dobrze. Nawet tu buffów nie potrzebuję. Wymówki, on kłamie. W jakiej sprawie kłamie? Że nie mam Discorda włączonego? Czekaj, na telefonie przecież mam. Na telefonie znajdę, zapomniałem. What's my name? Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja biegnę. Muszę iść po drodze. Nie gram się w telefon w trakcie jazdy, no właśnie chciałem powiedzieć. Że przez chwilę popatrzyłem w telefon i już nie wiem, gdzie jestem. A mogło skończyć się tragicznie. Szczególnie, że jeszcze po alkoholu. <laughs> Potrącę homara biednego. Ja myślę, że w tym momencie homar to jest taki tir, a ja jestem takim rowerzystą.
<laughs> Więc myślę, że Homar tutaj by mnie rozjebał jak chce. Dobra, dziewczynka, siemano.
Please.
Gadaliśmy już, tak, gadaliśmy. Muszę iść kupić necklace. A mój nick na Discordzie to jest tak. Hashtag. O, to jestem ja na Discordzie. Dobra, i hop od krewetek jest zaraz tutaj, nie? Pod tymi ruinami. Gdzieś, tak? Czy nie tak? Nie, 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 nie tak. Czy on jest gdzieś przy tym? Chyba nie. Albo przy tym? Czy którymś z tych? To remake'uję? Wszystko. Okej, przy tym. Wysłałem ci tam preoki. Dzień dobry. Uuu, ma czapkę fajną. Dobrze, ile to kosztuje? Tysiaka, proszę cię. 600 za sztukę. Mogę kupić tyle. <laughs> Może ile mam requestów starych jeszcze. No tylko ja mówię, ja na Discordzie jestem tak raz na tydzień. <laughs> Plus minus. Także mojej... Czemu nie mogę się... Okej. Mojej obecności się jakoś ten... Nie spodziewajcie za mocno. Bo ja pewnie będę wchodzić tylko wtedy, kiedy... Ja na Discordzie jestem wtedy, kiedy się z kimś umówię nagranie. Tak naprawdę. Chyba że ktoś mnie, nie wiem, właśnie oznaczy wiadomości, to mi wyskoczy wtedy w telefonie, nie? Spoko, ja ci będę memy wysyłał. Już mi Bulbi spamuje memami. I z jego memami nie nadążam. On mi spamuje memy i TikToki. Ale ja się tym samym mu odpłacam.
Please. You can't.
Proszę.
Don't forget.
Dziękuję.
Braves.
Dobrze, czyli mamy kolejną rzecz, która mi bufuje. <laughs> Tym razem damage fizyczny, który przyjmuję. Nie jest napisane o ile niestety. A szkoda. Miałem nadzieję, że może mod zmieni opis troszeczkę, no ale trudno. Dobrze, czyli kolejną rzecz. Będziesz maskotką. No wiem, wiem, domyślam się. Ja mówiłem, że ja nie chcę mieć żadnej tam... Nie chcę nic robić. <laughs> No, to jest wasze. Wy się tym bawcie. Kolejna rzecz, którą mam na liście, co tu jest? To jest zrobione, to jest zrobione. A, okej. Krewetki. Więcej inkantacji, a z kolei, <laughs> jak byłem w pracy, to sobie zrobiłem listę. Wiem, że powinienem podczas pracy pracować, ale ja zamiast tego szukałem inkantacji, które bym chciał zdobyć i sobie je wysłałem po prostu mailem. Więc teraz sobie je wszystkie kliknę. Tego jest dużo. Dzisiaj na pewno tego wszystkiego nie zgarniemy, bo nie chce mi się po nie wszystkie latać. Ale kilka jak najbardziej. Cyk, cyk. Uj, to tyle otworzyłem kadr, że zaczęło mulić. Ale będę mógł banować. O proszę. Kolejny buff na broń. Blood Flame Blade. W Liurni, więc możemy po niego iść. Znaczy generalnie jeśli coś będzie w Liurni albo gdzieś tam blisko, to po te rzeczy możemy pójść od razu, nie? Żeby to nie zapomnieć o tym. Albo w Pogrobnie, czy tam na Altus Plateau. Bo to są rzeczy, które są blisko, są pod ręką, a jeśli mają Pokaż to, ja też pójdę, już ci pokazuję. To jest dokładnie na tutaj. W Liurni. Ostrze, ten Bloodflame, czyli krwawego płomienia, coś takiego by było po polsku. Ale co tak mało? Ej, co się dzieje z moimi klatkami? Ten mod czasem... Nie wiem, co się dzieje wokół mnie, że aż tak mocno są klatki zżerane, ale jest wow. W opisie moda było napisane, żeby uważać, bo performance może dość mocno spaść. Tylko Mrucu, to jest konkretnie inkantacja, nie? Więc to pod wiarę musisz iść. Okej, to mam blokowane. A skoro idziesz pod wiarę, to znaczy, że mój build kopiujesz. A? Potrzebujemy moderatora na Discorda, o Jezu. Ja się boję tego Discorda. <clears throat> Ostatni był straszny. Mam nadzieję, że sobie lepiej poradzicie niż poprzednie osoby, które były u mnie za to odpowiedzialne. Dobra, i to ma dropnąć z skarabeusza. Czy to będzie... Nie, to nie ten, to tamten. Ten jest żółty. Żółte skarabeusze to są skarabeusze od wiary. Nie zleciało. Pierun. Ojej, miał być zwykły pierun. Okej, Blood Flame Blade. Kolejny buff na broń. Pięknie. Kolejna rzecz. Co tu mamy dalej? Flame... A, wiem! Wiem, co miałem zrobić. Wiem, co miałem zrobić. Tak. Tak. Przecież... No bo to nie jest to. <laughs> To też nie jest to. Mieliśmy w chuj buffów do kupienia od Korchyna przecież. I one zmniejszają damage od ognia, od magii i od wielu innych rzeczy. Więc to jest kolejna rzecz, która mi może zajebiście pomóc z Rennalą. Więc opierdolimy od razu to wszystko. Zobaczymy, ile to da. 40 koła, no szału, szału nie ma. Dropi więcej tych run, ale dają też dużo mniej. Magic Fortification, Flame Fortification, Lightning Fortification. Coś jeszcze z tego chcę? Chyba nie. Chyba nie. Dobra, kolejna rzecz, dalej. Czy potrzebujesz ten miecz? Nie potrzebujesz. Ale to jest kolejny buff, jeśli mówimy o Bloodflame Blade'zie po prostu. Ci można pisać podanie <laughs> na moda? Może nie róbcie ten... Ja myślę, że Uzyw akurat tutaj wykazuje się na co dzień, zawsze jak jest tutaj, taką kulturą, że to tutaj nawet bym się nie zastanawiał, czy dawać moda, czy nie dawać. Dobrze, Poison Mist. Gdzie to jest? Płaczący Półwysep. Patrzcie, zrobiłem Płaczący Półwysep, ale tego nie zrobiłem, więc się tam wybierzemy. Nie, wiem, że generalnie Poison w tym modzie jest dość mocno zbufowany, tak jakby. To jest gdzieś tu. Bo generalnie i Poison, i Scarlet Rot chyba ma bardzo podobny efekt. W sensie oba są tak samo mocne. I nie w ten sposób, że to Scarlet Rot jest słaby, tylko Poison jest mocny. Więc no. Dziękuję, <laughs> miło mi w chuj, no i masz <laughs> prawie bym zjechał. Właśnie, mieliśmy zrobić stream bez przeklinania. Ale może nie na piwnym piątku, bo to się nie da hamować. Ty jesteś najbardziej family friendly, <laughs> tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Lebe pierun.
Nara. Pięknie. Jestem w kombacie z tym pieprzonym wielkim frajerem, który widzi mnie z kilometra. Czemu w grach FromSoftu strzelcy zawsze widzą na kilometr? Znaczy ja domyślam się czemu, tak? Żeby nie reagowali na to, że ja istnieję dopiero w momencie, kiedy jestem koło nich, bo są strzelcami. Śmiesznie w ogóle w tym modzie te strzały lecą. No ale kurwa, chociaż i tak w Elden Ringu i innych Soulsach nie jest tak źle jak w Sekiro, bo w Sekiro strzelcy widzą cię z kilometra, podczas gdy reszta przeciwników stoisz koło nich i czasem cię nie zobaczą. Dobrze, to był Poison Mist. Kolejne. Co mamy dalej na mojej liście? Ogniu daj mi siłę. Fort Gael, to jest Caelid. Na razie sobie to podarujemy, szczególnie, że to daje siłę i damage od ognia. Z siły chcę zrezygnować, a damage od ognia to jest takie meh. Litania śmierci, co to jest? Create image of order to deal holy damage. Co to robi? Czy jakieś AOE, tak? Nie wiem, czy chcę AOE. Plus 900% damage'u w nieumarłych. Okej, to brzmi dobrze. Ale to sobie na razie podaruję. Fire's Deadly Sin. Podpala teren i siebie samego ogniem. Okej, to brzmi ciekawe. To jest przy... A, okej, nie jesteśmy w Leyndell jeszcze, więc tego nie mogę. Dragon Bolt Blessing. O, to brzmi dobrze, czyli ja sam siebie bufuję znowu piorunami. A spoko. Musiałem przeczytać. Co to robi i gdzie to jest? Lightning Damage Negation minus 35? Serio? Nie wiem, czy to chcę. Dragon Bolt Wajka, to musiałbym Wajka zabić. Nie. Gdzie to jest? A, no to nie, to na pewno odpada. Ogniu. Obroń mnie. Tego chyba też na razie nie chcę. Golden Lightning Fortification. Jakieś tam mam, to tego też nie. W Golden Vow, to chcę bardzo. I to jest w górze Gelmir, na którą nie wiem, czy chcę jeszcze ten. To jeszcze za szybko. Pierun, zwykły pierun, bo ja nie mam zwykłego pieruna. Takiego jak tutaj jest. I wiem, że on jest chyba właśnie tak. On jest dosłownie tutaj, nawet nie muszę sprawdzać. On jest chyba tutaj, tak? I ja tutaj nie byłem akurat. Kuźwa. Ech, chodźmy tędy, będzie chyba najszybciej. Ty go masz, no to widzisz, ja jeszcze nie. Zaraz zobaczymy w ogóle, jaki on będzie damage robić. Bo się... Znaczy, fajnie jakby się okazało, że to jest najlepszy pierun w moim repertuarze, że Lightning Spear i Honed Bolt w ogóle się nie równają do niego. Bardzo bym się ucieszył, ale pewnie tak nie będzie. W pizdu. Kiedy robisz summony, to jest też na mojej liście. To jest też na mojej liście. Żeby właśnie polatać po jakichś nie koloseach, tylko katakumbach i pozbierać lepsze kwiatki. A więc no, to jest na liście. Dobra, pytanie, jak tam się dostać, bo ja nigdy nie pamiętam. Tam jest chyba wiatr jakiś, nie? O, ja ten spell dosłownie raz w życiu, w ogóle ja w tym miejscu chyba raz w życiu byłem.
Jeśli się nie mylę. Albo dwa razy? Tak, pamiętam, że tu są te... Czy on jest na górze? Bo ja... Ała! Bo ja go słyszę, ale go nie widzę. Gdzie są moje pioruny? Czekaj. Dobra. <laughs> Mamy już sobą memy na serwerze. Boję się. O. On jest na górze, prawda? On nie jest tutaj. On jest pizdą. Dobra, trzeba wejść do góry z powrotem. <gasps> Wy nie... A, nie widzicie gry! Ura, sorry. Przepraszam. <laughs> I forgot to zmienić scenę. No właśnie, on jest tam, czyli ja muszę jeszcze od innej strony tam podejść. Pytanie od której? Fajnie, jakbym w kombacie nie był, to mógłbym się tepnąć. O Boże. Black Flame, Black Flame. Ta broń bez buffów nie robi w ogóle damage'u. Już? Aha, jeszcze ty. Jeszcze ktoś? O kurwysyn. Mógłbyś poczekać chwilkę? Dzięki. I jeszcze trzeci idzie. Gdzie ty tam w niebo celujesz? Bom. Mogę już się teleportować? Dziękuję. Dobra, muszę wejść tu, ale od góry całkowicie. To stąd chyba w takim razie? Spróbujemy stąd. Big.